W dzisiejszym odcinku będziemy karmić ryby. Pierwszą karmą, jaką dzisiaj użyjemy, to będą takie malutkie algi ze spiruly, spiruliną. Drugą karmą, jaką dzisiaj użyjemy, to będą z glonów algów takie płatki, takie dość twarde. Kolejną karmą to będą takie płatki. Ja je używam do karmienia welonek. One sprawiają, że zachowują taki kolor, ale nie farbują, dbają o kolor. Kolejną karmą to będą takie kuleczki. Jedzą je bardzo uwielbiają kiryski, ale też glonojady i welonki. I użyłam też dafni suszonej. To takie też czasami pyłek z tego leci. Eee, dafnie suszone są takie suszone robaczki, bardzo malutkie. Do spadka, którego dla Was przygotowałam, wsypię. W moim akwarium jest taka klapa, którą się otwiera i wsypujemy akwarium. Tak akurat się odbijają lampy w wodzie. Tu dwa glonojady sobie na spółę jedzą. I akurat nam wyszła w kiryska. Ryby się powoli przygotowują. Widać, że welonki już prawie wszystko zjadły, na powierzchni unoszą się tylko takie fragmenty, które one, jak widać, nie chcą. Chociaż jeszcze nam podskubują troszkę. Kiryski już też wszystkie swoje czerwone kuleczki wyjadły z dna. Jeden glonojad już przestał jeść, a drugi dalej się zajada. Nie wiem, czy wiecie, ale welonki mają zwyczaje pluć żwirkiem lub piaskiem lub czym macie dno wypełnione. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do zobaczenia reszty moich filmików.